Tylko do stolicy ich dojść, co nie? No nie, no to wystarczy ich po prostu przepuszować, bo oni przecież jeszcze tutaj na Półwyspie Apenińskim mają jakieś tereny. I patrz, co Finlandia robi. Wbijają się tutaj w stolicę? Kurde, ale to już Finlandia też jest już większym państwem od Węgier. Węgry są teraz trzecie w tabeli. Ale tutaj stolicę, stolicę mają okrążoną w ogóle te Węgry. I jeszcze Włochy tutaj atakują, Portugalia. No nie, no to jest upadek po prostu. To jest już upadek. I teraz dwie największe potęgi to Irak oraz Finlandia. I Wielka, Wielka Brytania też może zaraz upaść. Kurde, Węgry tutaj są jeszcze mocniej atakowane, a Włochy sobie Półwysep Apeniński prawie cały przejęły. Włochy wyglądają prawie tak samo jak na starcie. Tu Węgry jeszcze coś próbują się ten z... Skąd? Kalamata, Volos, Patras, to ta wyspa się jakoś nazywała. Oni chcą się jeszcze stąd jakoś wbijać. No, póki są w grze, to mogą jeszcze o cokolwiek walczyć. A tu jeszcze są Węgry, ciekawe. Kingdom of Hungary. A Włochy tutaj jeszcze się odbijają. Też nieprawdopodobna sytuacja. A ja tutaj już siedzę długo, to jest już dwadzieścia minut i już nawet jedno państwo tutaj nie zniknęło. Tutaj naprawdę były już sytuacje takie, no sytuacje podbramkowe można by powiedzieć. I dalej, oko, coś zniknęło. Wielka Brytania upadła od Finlandii. Teraz pozostało tylko pięć państw i wydaje mi się, że upadek następnego państwa to jest kwestia czasu. Tylko zależy teraz jeszcze jakiego czasu, czy krótkiego, czy długiego. Ale no nie no, wydaje mi się, że to już jest bliżej niż dalej, bo tutaj Węgry są już naprawdę małe, Włochy są też małe, ale Węgry sobie dalej radzą z tą Portugalią, przecież to jest nieprawdopodobna sytuacja. To o Półwysep Iberyjski będzie po prostu wojna pewnie. Chociaż nie no, są atakowani teraz z dwóch stron, nie mają złota, jak, nie mają jak się tutaj bronić. I czy to będzie upadek? Gdzie oni jeszcze mają tereny? Tutaj, tu i tutaj. I tu już Portugalia atakuje i Węgry upadły od Portugalii. No a Portugalia nie radziła sobie jednak z tymi Węgrami przez ten cały film, to trzeba sobie przyznać. To teraz możecie zapauzować film i napisać, jak myślicie, kto wygra. Odnośnik czasowy i nazwa państwa. Statystyki terenu tak wyglądają, a statystyki złota wyglądają tako. Włochy są tutaj mocno atakowane przez Irak. Włochy jeszcze atakują Finlandię. Ej, Portugalia się trochę biła w Finlandię i Irak się też wbił w Włochy. Portugalia jeszcze mocniej tutaj Fin- Finlandię atakuje. No ciekawa sytuacja. Włochy są atakowane przez Irak i... I se rozejm podpisali, to jest dziewięć prowincji, co jest? Jak Włochy jeszcze są na tej mapie w ogóle? I upadły, i upadły. Pozostały tylko trzy państwa, Irak, Finlandia i Portugalia. I Portugalia tutaj atakuje Finlandię tak trochę. No w sensie trochę, przejęli trochę terenów i front stanął po prostu. Okej, Finlandia tutaj atakuje Portugalię, trochę się tutaj odbijają. Jeszcze przed chwilą, przez chwilę mieli wojnę z Irakiem, no tutaj z tym Irakiem ciągle walczą, ale Irak w ogóle, oni mają Moskwę, oni mają w ogóle Sankt Petersburg. Ciekawa sytuacja bardzo. I teraz Portugalia jeszcze atakuje tą Finlandię, się trochę tutaj odbijają. Oho, pa, Finlandia jest atakowana na całym froncie. No trochę terenów stracili, bo ten front jednak z tym, z tym Irakiem mają naprawdę duży. I teraz jeszcze ich Portugalia atakuje. Wydaje mi się, że tutaj ostateczna wojna to może być Portugalia kontra Irak, bo ta Finlandia sobie niezbyt radzi w ostatnio w tych wojnach ciągle. Chociaż Finlandia się trochę tutaj już odbija. Tutaj doszło do jakiegoś okrążenia. To jest pięć do jednego w zdolnościach bojowych. Ale wojna się już skończyła, więc nie musiałem nawet na to patrzeć. Oho.